Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Dzisiaj mamy <laughs> drugi dzień Świąt Wielkiej Nocy, poniedziałek. I to niezwykły poniedziałek, bo poniedziałek lany. I o tym będzie za chwilkę, ale na początek muszę się uderzyć w pierś zapadniętą i podziękować za czujność, ponieważ wykazali Państwo jasno moją sklerozę i nie było wczoraj imienin. I ja, mnie jest bardzo głupio i bardzo łyso, więc postaram się to szybko naprawić. I słuchajcie, opowiem Państwu, kto wczoraj obchodził imieniny, bo gdyby, gdyby na przykład przeze mnie ktoś nie złożył imienin solenizantowi, no to już po prostu kompletny skandal. Biegusiem, nadrabiajcie. Uwaga, siedemnastego kwietnia, czyli wczoraj imieniny obchodził Anicet, Aniceta, Eliasz, Innocenty, Izydor, Izydora, Jakub, Józef, Katarzyna, Klara, Paweł, Radociech, Robert, Roberta, Rudolf, Salwator i Teodora. I wszystkiego najlepszego. Proszę Państwa, wracamy teraz powolutku. Ja od razu sobie zmienię tutaj y, ustawienia. Dzisiaj bez muzyki, za to będzie szelest, no, taki tradycyjny, starodawny szelest kartki i tekst króciutki związany z laniem wody. Zwyczaj stary od pokoleń. Sprawę sobie trzeba zdać. W drugi dzień świąt wielkanocnych co się rusza? Trzeba lać. Wyjdzie sobie przed dom lala i w tym tkwi dyngusa sens, że już z wiadra jest oblana od paznokci aż do rzęs. Władze nasze poszły dalej, powodując lekki szok. Rozszerzyły lanie wody na okrągły Boży rok. Leją kubłem. Ten proceder kultywuje owa brać, bo są tam wyłącznie tacy, nic, że tylko w mordę lać. Za to w sprawie lania wody apeluję dzisiaj stąd, by powrócić do tradycji. Ograniczmy je do świąt. Za to w mordę lać należy, gdy zasłuży sobie ktoś. Zwłaszcza gdy ci wejdzie w szkodę nieproszony stamtąd gość. No i teraz zmieniamy entourage i już przechodzimy, nie mieszkając, do życzeń dzisiejszych. Proszę Państwa, osiemnastego kwietnia imieniny obchodzą Alicja, Apoloniusz, Barbara, Bogumiła, Bogusław, Bogusława, Eleuteria, Eleuteriusz, Eleutery, Flawiusz, Gosław, Gosława, Gościsław, Maria, Ryszard i Sabina. No i się ulało. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Do jutra.